Już zniknęły pola pełne kwiatów, muszę oglądać mordy nędznych kreatur. Tamto drzewo już dawno uschło, wokół wszędzie jeleń, smutno i pusto. Czuję obrzydzenie, kiedy patrzę w lustro. To muzeum mojej pasji, a ja jej kustosz. Chcę wyjść z grobu, przewraca kwiaty i znicze, pokazuje swoje zaniedbane oblicze. Chcę wyjść z dołu, głębokiego na 2 metry. Z nieba spadają krople ostre jak żyletki. Cała przestrzeń jest mrokiem spowita, chmury przyćmiewają światło księżyca. Próbuje wyjść z dołu i się wspina, ale spada razem z nią lawina. Próbuje wyjść ze strefy ciemności, potrafi z siebie wydobyć jedynie krzyk bezsilności. Już zniknęły dzikie miejsca, gdzie rosła trawa. Wszystko zalała gęsta, betonowa lawa. Tam, gdzie unosiły się białe obłoki płonących kwiatostanów indyjskiej konopi. Umarło wszystko, została tylko historia. Wokół mnie jedna wielka nekropolia, czuć zapach zgnilizny w dni upalne. Po cmentarzu grasują hieny cmentarne. Każdy ma wyjebane na ten cmentarz. Przyjeżdża tutaj tylko od święta. Nieliczni zostali przy swoich grobach. Kręci ich ruchy telewizja przemysłowa. Powstała kolejna budowla z granitu, stojąca wśród górskich szczytów. Już Jan Himilsbach wykuwa litery. Kolejna dusza uleciała do atmosfery.